Cześć, witam serdecznie, kochani, Maciej Kulhawik z tej strony. Witam Was we vlogu w czerwonych butach. Pytacie, czy jestem ratownikiem W O P R O? Otóż nie jestem, to koszulka mojego brata. No, tak, wątpliwości zostały rozwiane na samym początku. Uff, to opowiem Wam o swoim dniu, bo wieczorny update musi być, mimo że bardzo mi się nie chciało, chciałem się już iść kłaść, spać, to no nie ma, że nie ma. Wieczorny update musi być nagrany i e, ostatnio pojawił się taki piękny komentarz na... Chyba widać, że jestem zmęczony. Ostatnio pojawił się taki piękny komentarz na, na vlogu, że dziewczyna napisała, że lubiła bardzo oglądać poprzednie edycje, e, poprzednie sezony. Mm, oglądała każdy odcinek, ale teraz jest jakoś inaczej. No i jest inaczej rzeczywiście, bo świat jest inny. A, no i tam dokończyła, że no już więcej nie będzie oglądać, wiadomo. No to jest inaczej, świat trochę inaczej teraz wygląda, no i niestety musimy się tutaj zamknąć jedynie w wieczornym update'cie, bo tego, co się dzieje tutaj za dnia, no nie ma technicznej możliwości nagrania. Ale dzieje się dużo, więc Wam o tym e, opowiem. Da- dalej tutaj ze swoim koniem e, robię te pięć zwycięstw dziennie, tylko dzisiaj przesadziłem i napisałem sobie, chciałem się sprawdzić po prostu, czy wytrwam w swoich postanowieniach i napisałem sobie dużo, bardzo dużo, mianowicie jedenaście rzeczy do zrobienia i, i mimo, że wszystko jest wykreślone, jeszcze czeka na mnie druga wieczorna medytacja, która się oczywiście odbędzie. A bardzo dużo tych zadań na liście jest. To by było ich zdecydowanie za dużo i siedziałem teraz jeszcze przez dwie godziny, bo miałem zapisane dwie godziny pracy głębokiej, więc siedziałem i głęboko y, pracowałem. No ale y, przeczytam Wam, y, co się działo. Dwa razy medytacja, to podpunkt zero, wstać o dziewiątej. Udało się, wstałem. Dwa razy medytacja, zaraz będzie druga. Trzy. Y, pisać przez dziesięć minut, wylewać swoje myśli na papier. Trzy. To było dwa. Dwa. Pisać przez dziesięć minut. Trzy. Bieg trzydzieści minut. Było z godzinę po lesie. Cztery. Lodowaty prysznic. Był. Nie było przyjemnie, ale był. Oddychanie Wima Hofa. Było. Yy, promuję sekrety Streeta przez godzinę. Było. Puszczam cztery reklamy. Reklamy. Były puszczone. Odpisać Dawidowi. To też było ważne. Yy, zostało to. Yy, odpisałem. Pozdrawiam gorąco. Yy, dziewięć. Dwie godziny pracy głębokiej było, dziesięć rozciąganie przez piętnaście minut. Strasznie dużo tych zadań, nie powinno tyle być, powinno być pięć zwycięstw.
No, nie bez powodu się to nazywa pięć zwycięstw dziennie. Nie, żebym tutaj sobie... Chciałem się po prostu sprawdzić, narzucić na siebie dużo, zrobić to dużo, zrobiłem to dużo, ale no nie jest to na pewno sustainable, nie jest to długofalowe rozwiązanie. Długofalowym rozwiązaniem jest pięć ważnych, naprawdę ważnych zadań e, każdego dnia. No i to staram się właśnie robić. Z ciekawostek przebiegłem dzisiaj osiem i pół kilometra po lesie, a, a później po obiedzie jeszcze byłem się przejść do lasu, przespacerować, przemyśleć parę rzeczy. Rozmawiałem ze swoim ulubionym konsultantem Michałem Kociołkiem przez telefon i rozmawialiśmy ponad dwie godziny i przeszedłem z buta z jedenaście kilometrów. Także więcej dzisiaj przeszedłem niż przebiegłem, no ale zrobiłem bardzo, bardzo, bardzo dużo kroków. Bardzo intensywny ten dzień był. Dużo rzeczy, e, które tutaj miały wpływ na moje ciało. I bieganie, i spacer, i sauna, i rozciąganie, i oddychanie. Staram się wykorzystywać te dni jak najlepiej. Ciężko było mi się zabrać jeszcze, no ciężko już było mi dokończyć tę dwugodzinną pracę. Głęboką. Mm, a tym bardziej ciężko było mi tutaj zabrać się za tego vloga. Ale bardzo się cieszę, że mogłem podzielić się z wami e, swoim wieczornym update'em. No, co prawda najwięcej... Ja wiem, że to wygląda jak wygląda ten vlog, że są tylko wieczorne update'y, no ale ja też tęsknię za poprzednimi edycjami, za pierwszym i drugim sezonem i miejmy nadzieję, że, że w sezonie czwartym wrócimy, jak świat wróci do normy albo do nowego porządku, to i vlogi wrócą do nowego porządku. Dziękuję, że mogłem się tutaj wypowiedzieć, wygadać Wam. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za pięknie przyjęte sekrety Streeta. Kurde, to mi daje taką radość niesamowitą. No i moc do pracy. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco, bardzo serdecznie. W, wleci ten filmik w jutro, jutro rano w niedzielę, czyli w święta wielkanocne. Wszystkiego dobrego życzę Wam. Subskrybujcie, komentujcie, życzcie świąt wesołych. Takich, jakie będą. Zdrowych. Nam wszystkim. Do zobaczenia, kochani. Cześć!